Zdecydowanie największy wpływ na rozwój kultu imienia Jezus w tradycji wschodniej miał rozwój hezychazmu, od greckiego hesychia milczenie, cisza, odpoczynek, który narodził się w V wieku w wyniku dążenia ojców pustyni do modlitwy nieustannej. To zjawisko w duchowości kościołów wschodnich jest nurtem, który podkreśla znaczenie modlitwy kontemplacyjnej w dotarciu do Boga w Jego głębi. W tym celu radykalnie rezygnuje się z aktywności i dąży do zachowania ciszy. Hezychazm proponuje rygorystyczne wycofanie się ze świata oraz skupienie się na uświęceniu indywidualnym w samotności. Ta tradycja rozpowszechniła się w formie modlitwy Jezusowej, a przyzywanie imienia Pańskiego stało się jej istotą. Pierwsze formy tej modlitwy, jako krótkie akty strzeliste skierowane do Boga, były ulubionymi aktami modlącego się. Zanotowano między innymi takie wezwania jak Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, czy Panie, zmiłuj się. Z czasem coraz częściej w centrum wezwania pojawiało się imię Jezus, a pustelnicy najchętniej modlili się, powtarzając po prostu Jezu. Ustalenie, co jest sercem i istotnym sensem modlitwy Jezusowej, wbrew pozorom nie jest łatwe. Pierwszy problem to pewna rozbieżność co do definicji. Cytowani autorzy, jak Rainer Scherschel i mnich Kościoła Wschodniego, nie są ze sobą zgodni. Anonimowy mnich twierdzi, że modlitwa Jezusowa to wszelkie modlitewne wołanie skupione na samym imieniu Zbawiciela, a autentyczną modlitwą Jezusową jest wszelkie wielokrotne powtarzane wołanie, którego sercem i mocą jest imię Jezusa. Można więc mówić Jezu Chryste albo Panie Jezu, a także Jezu. Scherschel podejmuje dyskusję z tą definicją, twierdząc, że celem modlitwy Jezusowej jest przede wszystkim dążenie do zjednoczenia z Bogiem przez modlitwę nieustanną. Co prawda, teolog ten przyznaje, że omawiana modlitwa jest ściśle chrystocentryczna.
Ale jej zewnętrznym wyrazem nie musi być wypowiadanie słowa Jezus. Wystarczy, że w intencji modlącego się jest skierowanie serca do Chrystusa. Autor powołuje się przy tym na pierwsze formy modlitwy Jezusowej, nie zawierające imienia Jezus, a odnoszące się jednak do Syna Bożego. Tym samym głosi ciekawą tezę, że wzywanie imienia Jezus nie jest jednoznaczne z wypowiadaniem słowa Jezus, gdyż nie oznaczało tego dla wiernych pierwszych stuleci. Poza tym zwrotami Synu Boży i Panie zaczynało się wiele wezwań do Jezusa, w których to imię się nie pojawia. Te rozważania prowadzą Szerszela do wniosku, że Ave Maria, czyli Zdrowaś Mario, jest modlitwą Jezusową Zachodu, gdyż jest ona skierowana, skoncentrowana na osobie Jezusa. We współczesnej teologii przyjmuje się dosyć jednoznacznie, że modlitwa Jezusowa to rodzaj modlitwy nieustannej, której istotę stanowi wypowiadanie krótkiej formuły: Panie Jezu Chryste, zmiłuj się nade mną grzesznikiem. Niezależnie od prowadzonych dyskusji, niezaprzeczalny jest fakt, że istotą i sercem modlitwy Jezusowej jest praktyka utrzymywania stałej obecności imienia Jezus u podstaw własnego istnienia. Dzięki temu modlący się nasyca swoje życie modlitwą, ciągle trwając w obecności Bożej. Nawet Szerszel przyznaje, że modlitwa Jezusowa polega na wzywaniu imienia Jezus, chociaż nie jest to dla niego jednoznaczne z dosłownym wypowiadaniem słowa Jezus, ale wiąże się jednak nadal z przywoływaniem osoby Chrystusa. Powyższe wątpliwości co do definicji modlitwy Jezusowej paradoksalnie odsłaniają, na czym polega istota czci imienia Jezus i do czego może ona doprowadzić. W modlitwie Jezusowej nie chodzi o pewne mechaniczne wypowiadanie słów, lecz jej celem jest dotarcie do samej głębi wzywanego imienia. Słowa są tylko pomocą do uczestniczenia w imieniu Jezus. W tym ujęciu istota tej modlitwy nie kryje się w jej szczególnej treści, ale w samym imieniu Jezus, gdyż jak twierdzi Siergiej Bułgakow, Imię to ma w sobie moc Bożej obecności. Poprzez to imię Bóg jest nie tylko przyzywany, On jest już obecny w tym przyzywaniu. Jednym słowem, imię Jezusa obecne w ludzkim sercu udziela mu mocy przebóstwienia danej nam przez Zbawiciela. Koniec cytatu. Oczywiście nie chodzi tu o obecność substancjalną, ale dynamiczną, co oznacza, że imię jest traktowane jako skuteczny znak Bożego działania, swego rodzaju sakrament. W tej perspektywie staje się coraz bardziej zrozumiałe twierdzenie, że imię Jezus przynosi samego Chrystusa, wprowadzając w pełnię Jego obecności. Imię. Wypowiadane słowo posiada funkcję narzędziową, prowadząc do spotkania z osobą Syna Bożego, a przez to także z całą Trójcą Świętą, Bogiem działającym w Chrystusie. Dlatego celem modlitwy Jezusowej nie jest powtarzanie samo w sobie formuły, ale ukryte i pełne spokoju przebywanie imienia Jezus w sercu modlącego się. Dzięki temu Jezus Chrystus staje się jedynym ośrodkiem i ogniskiem jego życia. Stąd właśnie wynika istotna funkcja modlitwy serca. Funkcja jednocząca i scalająca ludzkiego ducha. W konsekwencji człowiek zostaje uwolniony od wszystkiego, w ostatecznym etapie nawet od wyrazu imienia. Poza Jezusem. Jezus staje się najgłębszą substancją istoty ludzkiej. Ten stan duchowy najlepiej wyrażają słowa świętego Pawła. Teraz zaś już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Z powyższego jasno wynika, że szczytem wiernej czci oddawanej Jezusowi Chrystusowi przez modlitewne trwanie w Jego imieniu jest zjednoczenie z Bogiem. W nim zaś człowiek osiąga wszystkie rzeczywistości, do których sposobem dostępu było imię, zbawienie i przebaczenie, wcielenie i przemienienie, Kościół i Eucharystia, Duch i Ojciec. Wszystko objawia się nam jako zjednoczone w Chrystusie.